Siemanko moi widzowie, z tej strony Slamar i ja witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator siedem piętnaście. Tak, już mnie się pomyliło, bo mi ktoś, e, ktoś mi napisał o siedemnastej, pytał się, kiedy premiera. No i witam was w kolejnym odcinku na mapie Stappenbach V dwa jeden. E, jak widzicie, kontynuujemy pracę przy koszeniu rzepaku. Nasz Zetor Ford e, Proxima jest już odpalony i czeka na kombajn aż się napełni. I, i, i. No i to, to, to jest praca polowa, więc mm, nie możecie mieć tego za złe, że jest w kółko, to samo są żniwa i w ogóle. No on tutaj ma te, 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 te pionowe coś postawione. Nie wiem dokładnie, jak się to nazywa. A z tej strony nie ma. Hmm, ciekawe. Może tylko z tej jest potrzebne. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam się. Ale skoro on już, on już tego. Mm, skoro on już kultywuje, nie, nie, nie. Skoro on już kosi, no my mamy dość trochę czasu i miejsca właściwie, żeby, żeby zacząć kultywację. Albo nie, nie, dzisiaj żniwa są. Będziemy jeździć po ściernisku naszym Zetorkiem i nie możemy coś innego ogarnąć. Nie wiem, może na gospo coś jest do zrobienia. Tak, jestem stodołą. E, nie, no nie ma zbytnio co robić. To jest rzepak. Może ktoś na live ma coś dla mnie do powiedzenia. Bo prowadzę jednocześnie streama, tak jak ostatnio. I uważam to za najlepszą metodę prowadzenia streama. Ale śmierdzi rzepakiem, fuj. No, nie wiem, nie czuję. Mam zatkany nos. Mogliście zauważyć. No koś to szybciej, bo bym cię na przykład wysypał albo coś takiego. Mapa jest bardzo fajna. Jeszcze za chwilę będę szedł prawdopodobnie na rower się przejechać. Gdzieś po okolicy, tutaj gdzie mieszkam. Ej, te ścieżki nigdy nie byłem na niej. No ale tutaj jest tylko kukurydza. Hop, siup. I idziemy zobaczyć, co tu jest. Dojazd do pola. Na sprzedaż. Mam jakieś silosy. Gdzie jest ten pytajnik do kupienia? O właśnie.
sto dwadzieścia pięć tysięcy. I będziemy mieli em, tartak. Duża hala do parkowania i do magazynowania wiórów. Niespecjalne. Może kombajn, a kombajn ma już prawie osiemdziesiąt procent, więc będziemy mieli może co robić. No i znowu te lewitujące zboże. Ale jak się podchodzi, to się nagle noga pojawia. Znaczy łodyga. Nie noga. Co ja mówię? Miga kogucikiem. Trochę za wysoko wskoczyłem, bo wiecie, przez okno dachowe wsiadam. No dobrze, że wyłączyłem Steama. Podjedziemy go już może wysypać. A nie, bo on mi się zatrzyma. No to nie. No już się zatrzymał, no to już go opróżnimy. Ja jestem niecierpliwy. Nie byłbym w stanie w tych lusterkach cofać. Za mało widać. Panie kombajnisto, dużo pan tam jeszcze ma. Ty, to są jakieś rygielki. Pierwszy raz je widzę. Albo zwracam na nie uwagę. Może nie tyle co widzę, ale zwracam uwagę. No panie, gdzie pan to wysypuje? Co to było? Jak to tak? Co tu się, co to za procenty? What? Nie rozumiemy się. Aha, dziwne trochę. Ten procent obok procentów. Miałem od na wypożyczenie, ale no nudne to jest, szczerze. Nic to nie oferuje zbytnio. I jestem na minusie, to mi nie wypożyczą. Mm, to nie ten. No muszę jeszcze jedne New Hollandy wgrać. Będzie fajny taki pojazd.
Ogólnie trochę już na tym zapisie gram, nie żeby coś. Mógł się napić, mógł. Nie, nie mówię nie. Tylko że on na moim polu jest. A to jest moje zboże. Ja chcę je mieć całe. No, panie, gazu. Nie mamy całego dnia na to pole jedno. Nie, trzeba mu się odsunąć, bo on mi się znowu zatrzyma i tą rurę wystawi. No dobra, pokażę wam w końcu, co tutaj mam schowane, bo nie wiem, czy, czy mówiłem jakoś to ostatnio. Jadę stodołą. Nie, nie, nieprawda. Nie jadę stodołą. Jadę bobcatem. A tutaj mam, mm, no, belki poustawiane. Planowałem jeszcze z tej... Oj, oj, oj. Nie opanowałem pojazdu. Ogólnie to on się zachowuje tak samo jak, jak zwykły traktor. Tak powolnie mu koła odbijają, co jest dla mnie niemożliwe aż. Mm. Podjedziemy sobie tam, gdzie trzeba. No panie, gdzie mi pan tu wy... Bobcata wchodzi? Ten bobcat po prostu został stworzony do jeżdżenia po schodach. Wy tego pewnie nie wiecie, no ale... No wjeżdżaj, no. <laughs> Mówię, że jesteś stworzony, a ty się opierasz, że nie. No ej, no przecież wjechałeś ostatnio bez problemów. Co ty mi robisz? No, dobra, mniejsza o to, nie chcę wjechać. Tutaj już myślałem belki ustawiać, bo tutaj nie bardzo. Już jest gdzie. Zostaje mi to może trz-, trzy belki do wstawienia i koniec. A większej ładowarki nie mam, więc... No, tu mam jeszcze te nieustawione. No, ale to to ci... Bo to u sąsiada, a on o tym nie wie, nie ma go, na wakacjach jest. Dobra, może go zgasimy. Ręczny niepotrzebny nie ucieknie samemu. Gdzie my mamy... Czemu to jest drugi? A, to jest do Proximy, dobra, nieważne. Nie było tematu. Tutaj sobie trzymamy kultywator. Ale może pokażę wam w końcu tą oborę, bo jej ostatnio nie pokazałem. Tu jest rozdrabniarka do bel. Do ścielenia. Tu się trzyma świnki, chyba. A tu chyba coś innego. Nie wiem, nie, nie sprawdzałem tego jeszcze. Nie, nie miałem za co. No więc.
On czemu on stoi? A, on już skończył. No to git. To jedziemy na drugie pole. O, cześć Diodek K K dwanaście, witam cię na moim live'ie. Nie, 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 o nie. Nie namówisz mnie do polskich maszyn. Nienawidzę. O nie, polskie maszyny nie są dla mnie. O nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No u mnie okej, chyba. Trochę katar mam, ale to wiesz, poradzę sobie. No i jestem biedny w farmingu. Nie mam pieniądzów. Jeżeli chcesz pooglądać polskie maszyny, to nie u mnie. No tylko ja nie wiem, przez co mam ten katar chyba alergiczny, a nie zwykły. No dla ciebie są, a dla mnie nie, każdy ma swoje zdanie. Jest i moje drugie pole rzepaku. On chyba sobie nie poradzi, ale to za chwilę. Trzeba będzie mu pomóc, jak tam dojedzie do, do końca drugiej ściany. My tam już możemy w zasadzie podjechać z Zetorem. Może raz będzie potrzebny. Cześć Krystian H C, witam cię na moim live'ie. Co to są te procenty, no? Dziękuję komuś za followka, ale nie mam pojęcia, kto go dał. Przypuszczam Krystian H C, ale, ale nie mam pewności, bo nie mam podglądu na, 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 na O B S a. Bo nie mam... Mm, długa historia. Nie mam zasilacza do drugiego monitora. Zgubił się. Co, ma już problem? No oczywiście. Nawet na pierwszy już ma problem, no chłop. No z tymi burakami to też długa historia. Nie chcę mi się jej opowiadać, naprawdę. Po części nie moje, nie, moje niedopatrzenie, a po części błąd gry. Tak się, tego się trzymajmy. To był błąd gry.
Upewniłem się, followek był od Krystiana, więc... No, nawet napisał teraz. No, to nie zwróciłem uwagi. No, ja sobie to sprawdziłem. O, pierwszy raz. Znaczy, może nie pierwszy, ale rzadko tak robi, że ścina ten łuk. Nie wiem, co w niego wstąpiło. No bo ja nigdy nie zwracałem na to uwagi. Mm. Co oznacza ten, ten... Tak, gram w E T S a. Co oznacza ten T T T P w y, tych nawiasach kwadratowych? Nie wiem, czy to ma być postscriptum, czy coś. Mm, case'y. Nie, niekoniecznie na case'a, bo ten kombajn jest fajny. Ale ja bardziej optuję w New Hollandach. Mam tylko tego, ale on nie podoba mi się. Za duży jest. I ma... Na, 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 no zadawaj śmiało pytanie. Na, za duży jest na tą mapę. Ja mam coś mniejszego, znajdę. Tak samo ciągniki muszę jeszcze powgrywać. I będziemy mieli może jakieś nowe maszynki. A, pytanie. Dobra, rozumiem. <laughs> Nieważne. Nie musicie pisać takich nawiasów. Po prostu mówcie. Piszcie. Ale oczy bolą od tego. Aż mrużę je przez to. No wiem, już się domyśliłem. No nie piszcie tego po dziesięć razy. O, dziesięć osób już jest. E, może tak. A może nie, nie wiem. Mm. Skoro jesteś takim zagorzałym fanem E T S a i tak na niego naciskasz, to pewnie wiesz, że nowe ProMods będzie wnosiło ponad czterdzieści nowych miast i takich tam innych dróg. Powinieneś to wiedzieć, ale nie wiem, czy wiesz. Netbook, nie umieraj, no. Ile on ma jeszcze bateria? Ma jedzie stykać. No i teraz se powinien cofnąć samemu. No i w Farmingu siedemnaście podobno pracownik będzie sobie radził z drzewami. O, osiemdziesiąt procent, jej. Ale zabójcze tempo.
On się opróżni i pojedziemy kultywować. To, to od ciebie zależy, co będziesz kupić, co kupisz. No jak widzisz, ja, ja tam mam takie fajne okienko w rogu którymś. Ee, z tym, na co zbieram obecnie. No to widzisz sam. No jedź. Tak w ogóle jutro wybieram się na, na, na zbieranie słomy do wujka i cioci. Cześć Markos dwieście jeden, witam cię na moim live'ie. Sub kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, dzięki za followka. Zakładam, że Markus. Możecie napisać, kto widział, żebym nie musiał znowu minimalizować gry i oglądać. Yy, sub kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć euro. O, to dzięki Glut za followka. Myślałem, że Markus. No jednak Glut. No dzięki, dzięki. Chyba że znajdziecie mi jakąś fajną e, dwanaście dwadzieścia cztery Ursusa, to może, może się zastanowię nad kupnem tego tutaj. Ale kombajna na pewno Bizona nie, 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 to nie dla mnie. Ja muszę mieć coś nowoczesnego z klimatyzacją, a, a ten traktor i tak by był tylko po to dla ozdoby, ewentualnie z przyczepką pojeździć. Mm, no, ty widzisz, ty wozisz belę, a mój wujek ma jeszcze te kostki, te, te z Sipmy. Te malutkie. Ale to wiesz, on tam niewiele potrzebuje, to jemu nie zależy. On i tak większość przesiekł. Okej. No jeszcze będę nagrywać z pięć minut. Nawet ponad.
Ja już rozładowałem? Ta. Cześć Zagłębie Lubin, witam cię na moim live'ie. Wszyscy mają takie oryginalne pseudonimy, ja tego nie rozumiem. Sąsiad nie będzie wiedział chyba. Że mu przyczepką cofnąłem, żeby temu pracownikowi nic się nie, nie odwidziało. No nie wolno wysyłać linków. Co najwyżej możesz do mnie na privie wysłać linka. Albo... No, albo tylko tyle. Albo do moderatorów, ale moderatorów obecnie nie widzę. Więc musisz do mnie wysłać na szeptem. Yy, ja byłem mały, to z Sipem ładowali klocki, a ja jeździłem ciapkiem. No ja też tak jeździłem kiedyś. No teraz głównie ładuję tabelę. E, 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 moment. Mm. Mm, tu możecie wysłać linka. No, klikasz mój nick, e, klikasz szept i mi wysyłasz szeptem. No, klapy nie opuściłem. Cii, nieważne. Chyba się wyrobię, nie? Ciekawe, czy to działa? Działa. Dobra. No ale to później zobaczę, po live już. Znaczy, po nagraniu, o, na YouTube. A, jasne, bez problemu się wyrobiłem. E, mam osiemnaście skończone, a w październiku będę mieć dziewiętnaście. Parę dni przed premierą e, Farminga siedemnastki. Cześć Lachuty, witam cię na moim live'ie. No, w tych już nie widać nic. Tylko kultywator. Dlaczego nie na yty? Co ci w tym nie pasuje?
Masz wyraźnie, masz nawet w tytule napisane. Cześć Wyryble sześćset sześć, witam cię. No to wyślesz tyle, ile wyślesz. Nie, ja nie wnik-, dla mnie to jest... Ja wiem, ile to jest czterdzieści euro, ale y, to od ciebie zależy. Ja cię do niczego nie zmuszam, ani ten, ale fajnie będzie, jak wyślesz cokolwiek. Długo ten live? E, mam podgląd, mam trzydzieści minuta za chwilę będzie tego live'a. Niewiele zrobiłem, skosiłem te pole, dokończyłem właściwie kosić, a pracownik kosi drugie pole. Możesz sobie zobaczyć na mapie teraz, e, tą, tą kierownicę po lewej stronie na mapie. Pole numer dziewięćdziesiąt pięć obecnie kosi. Cześć Multikonto, bardzo dużo jedynek. Witam cię na moim live'ie. E, nie rozumiem, Krystian H C. Możesz rozjaśnić swoje pytanie? A nie wiem, ile będzie trwał. To zależy w sumie. No cześć, cześć. No, swoją drogą nawet nie spojrzałem, ile nagrywam. Więc dokończymy ten obkrążenie Olwanda tak zwanego, czy jak to, jak to wy tam nazywacie, i kończymy nagranie. Odcinek, o, tak powiem. Ale mam nos przytkany, to jest masakra. No to widać, że zmienił ci się kolor niku. Dostałem jakieś dwa e-maile dziwne. Allegro i, i to, że mam live'a, super. Cześć Jeje cztery siedem jeden dziewięć, witam cię na moim live'ie.
A, dobra, nieważne. No to zostawiamy. Nie wiem jeszcze, czy zagram w Amerykana, czy w Eurotrucka za chwilę. No to tak, komuś się odcineczek spodobał, może oczywiście zostawić łapeczkę w górę. Kto chce być na bieżąco z moim materiałem, może mój kanał zasubskrybować. Ja z tego miejsca się z wami żegnam, dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, trzymajcie się. Jeżeli chcecie uczestniczyć w nagrywaniu odcinku, zapraszam was do zafollowkowania mojego hitboxa, którego, do którego znajdziecie linka w opisie. No i co? Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, yo!